Nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatnio zakończyliśmy tutaj odcinek. A ten Szczecinian dalej pali tym czerwonym gównem. Ogólnie to dzisiaj zajmiemy się zadaniem, które nazywa się... Gdzie to było? Kto zakręcił kurek? Miałem to zrobić tydzień temu, ale uznałem, że skoro to znalazłem, to zrobimy to. Jest tam coś? I w ostatnim, kurde, odcinku dostałem od mojego ulubionego kwatermistrza kijek, który tak zajebiście wygląda, to jeszcze ma tyle damage'a. O, 1264. Dużo. Tylko że problem jest taki, że ja go nie chcę marnować, dlatego będę walczył tym czymś. No po prostu na takiego debila to po prostu trzeba po prostu wziąć, kurde, i go tak strzelić, kurde, o. Ale go odjebało. Kurde, łysy leci. Już go słyszałem. Dobra. A ten tam na dole. Jest tam coś, co mogę zaskoczyć? Myk! O. Dobra, udało mi się. O, za wysoko. No nie. No. Ja się nie bawię z takimi jak wy. Mogę to... Nie. Czemu mnie ktoś tu tupnął? No, o, jakie punkty umiejętności? O, punkty siły. Co ja tu mogę? Oszczędzanie broni. Potężny atak. Rzut bronią. A to raczej nie. Naucz się lepszego wykorzystywania broni do walki wręcz. Wolniej traci trwałość. No dobra. A, jeszcze chwila. A co to? Silny cios, który zadaje ogromne obrażenia, ale zużywa więcej wytrzymałości. A to nie. Właśnie mi szkoda broni ogólnie. Szczególnie tego mojego zajebistego kijaka. Elo.
To wieża Fortu Jefferson i będziecie mnie tytułować komandorem Jeffem. Ja tu ustalam zasady, czy to jasne? Nie Brecken, nie Rais. To Jeffowo albo Jefflandia. Jeffowa wola albo Nowy Jeff.
Słuchaj, Jeff.
Komandorze Jeff.
Była jakaś awaria, w całym mieście nie ma gazu.
A to tak, to byłem ja.
Ty odłączyłeś gaz?
Aby dokończyć instalację muru apokalipsy w Forcie Jefferson, musiałem tymczasowo odciąć dopływ gazu cywilom. Ale już skończyłem, więc możesz go przywrócić.
To chyba twój obowiązek.
Nie da rady. Jestem niezastąpiony, muszę tu zostać. Będziemy musieli wysłać kogoś mało znaczącego.
<clears throat> Komandorze, zgłaszam się na ochotnika.
Dobry z was żołnierz, kimkolwiek jesteście. Żal będzie was stracić. Musicie odkręcić wszystkie zawory sterujące przepływem, jak również główną śluzę rozrządczą. Potem zameldujecie się u mnie, a ja przywrócę ciśnienie. I nie dajcie się zabić. Będziecie mieli okazję być świadkami wzniesienia muru apokalipsy.
W sensie, że co, że chcesz się wysadzić, czy co?
Ojejku, jejku, smażymy sobie dziś zombie. Już się nie mogę doczekać.
O Boże.
Nazywali mnie Czubkiem. Czy Czubek stworzyłby mur z płomieni?
Otwórz zawór w tunelu przy moście kolejowym. Kurde, no niby najbliżej jest tu. No dobrze, to tam idziemy. O, Szczecinian potrzebuje pomocy. Myk!
Ty ścierwo!
Leżeć! No.
Giń, nie umarła poklako!
Ej, ale oddawaj nagrodę, lamusie. Myk!
Się ode mnie!
Ej, no ale oni cię już nie atakują chyba. O, ty atakujesz ich.
Próbuj ugryźć to!
No kurde, debilu.
Prosto w łeb!
Nie możesz stąd po prostu uciekać. O, ty, a mnie piżgnął.
Spróbuj ugryźć to!
Dobra. No, dobra, dawaj nagrodę, to sobie ich przeszukam.
Dziękuję, stary. Jestem ci dłużny.
No, to teraz dawaj hajs. No. Jest tu coś do przeszukania? Kurde, na górze jest ten debil. A, bo to tu jest. O, gaz rurka. Z chęcią przyjmę. O, deska padła jeszcze lepiej. No ty se chyba żartujesz w tym momencie. I co? I ja mam oczywiście tędy przejść, prawda? No. Tak myślałem. I co? Ja mam do ciebie tam skoczyć? Gdzie ja to mam niby odblokować? Kurde no! O nie! Co ja zrobiłem? I co? Co mnie zabiło? Coś mnie dobiło, ale nie wiem co. Co mnie dobiło? Co jest? Ej, no ja tak nie gram, no. Jestem zbyt upośledzony do tej gry. O, teraz się zmienił, no. Kurde. A jak ja mam do ciebie wejść? Co? O, wybuchające. Nie.
He, frajer. No nie gadaj, no nie wierzę. Dobranoc. I teraz... Ale co ty robisz? Bo nie rozumiem. Kręć tym, kręć, kręć, kręć. Szybciej, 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 szybciej. Szybciej, bo mi się skończy to zaraz. O kur... Dobra, udało mi się. Tylko teraz jak ja stąd wyjdę? A, dobra, tędy. Odczep się ode mnie, ty! Mendo jedna. Gdzie jest to dalej? Kurde. Noc się robi. Dobra, tu prosto. Idź ode mnie. Jeszcze ty mi powiesz, że się tu wepsniesz, kurde, jakoś. Dobra, idź stąd. O, 5 dolarków. O! Duży. Jezus, no nie wierzę. On jest na górze. O kurde. No nim się zajmij. Proszę cię, szybciej. Kręć tym, kręć, kręć, kręć. Kręć, kręć, szybciej, kręć tym. Dobra. Dobrze. Dobra, teraz stąd uciekaj. Gdzie są te wielkie grubasy, których ledwo się co dało dupić? No i oni mnie tak będą gonić, co nie? Do końca. Żegnam. No. O ty gnoju! Nie, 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 tak się nie bawimy. Gdzie on jest? O kurde, on jest pode mną. Dobra, udało mi się ujść z życiem. O, tu mamy jakiegoś ludzia, który coś sprzedaje. Co ty, ludziu, sprzedajesz? Chodź tu.
Ej, koleś, tutaj.
Nie. Gówno, gówno, gówno. Ty patrzcie, kosa z TS-a. O, jeszcze jedno gówno. Jakby mnie to nie dziwi. O, to jeszcze bym kupił. Ale... Chwila. O, gazy kupię, alkohol też kupię, plastiki. A tego w sumie nie potrzebuję.
Kurde no. No co to ja bym sobie tak opobiegał, a nie jakieś misje robił. Niby nikogo nie ma. No, a wyjdę stąd i zaraz się kurde 10 zleci. Jestem pewien. No, już mówię o tym, nie? Już kurde idzie. Debil jeden. Chwila. Mam plan. Nie, no idź stąd. Idź stąd. Nie. Nie, no nie wierzę. Co jest? Co? Jak on mnie tak rąbnął? Co? A, co fajnie. No tak. Nie no, lepiej być nie mogło. O, dopiero 10 minut nagrywki. No dobrze. Czy ten frajer dalej tam jest? No on tam dalej siedzi, no. Nie, ja kurde biorę latarkę UV i kurde idę tam, nie? A to jest w tunelu, czy gdzie? Mogę jakoś zamknąć. Jezu! Mogę zamknąć te drzwi jakoś? Kurde, no muszę ich ubić. Dobra, jak się ma taki kurde sprzęt, to to nie jest problem. Myk. Typiarza. O, jeszcze tu jest. Dobra, po problemie. Gorzej jak będę musiał spieprzać. O, notatka tu była. Elektronika, przeszukaj, przeszukaj. Jak ten grubas tu wejdzie? Ty, no nie gadaj, że on tu idzie. Dobra, on coś usłyszał, kurde. Się obsrałem, że on tu idzie. O, chyba zrzut słyszałem. Chyba, na pewno. Dobra, mam tą latareczkę UV jak coś. Chwila, daleko jest ten rzut? Dobra, to najpierw do zrzutu. Jezu, ale odjebałem teraz manianę, nie? No, już mi stąd. Jezus, idź stąd. No, żegnam. Ten się tu przemienia, kurde. No co, już mnie nie gonisz, kurde. Frajerska chmura.
No ja tu na cichacza chcę sobie zagrać. Kurde, nie ma żadnego problemu, to taki kurde lamus przychodzi i mi wszystko psuje, no. Matko, się obsrałem, że to ten gruby. B. Co? Gdzie jest ten zrzut? A tam. Jest tu coś? Nie. Podrzut! O kurde, nie zauważyłem go. Idź ode mnie. No kurde, ten debil się cały czas tu kręci. Nie wierzę. Zaraz ludzie z rajsami to zapieprzą. Ty, no niby nikogo nie ma. Szybko. No nie. No wiedziałem, że tak będzie. Dobra. Spieprzaj. Dobra, flary, zrzut. Haha. Dobra, teraz tutaj do głównej. Nie, idź stąd. Nie widzisz mnie tu w każdym bądź razie. Oła. Ale co? Aż tak ten mnie dobił? W sensie, no ja wiem, że mogę utworzyć apteczki, ale co jest? No, jeszcze tu mnie zrespiło. Ile to jest? A dobra, 50 metrów. To se mogę tu być. Co się kurde drzesz? Strzelić ci kurde kopa? Gdzie ty się w ogóle patrzysz? Na mnie? No, na mnie. O kurde, pluje mnie. Czemu wy się tu wszyscy zbieracie? No nie, no ty se żartujesz w tym momencie. No nie widzisz mnie, idź stąd. Kolejny? Ile was tu jest, kurde? Nie, wróć, jak ja tam się miałem dostać? Przez kanał jakiś na boku. Dobra, ty żeś se poszedł. No a ten dalej, kurde, tam, no... Jak ty, człowieku, nie masz co robić, to weź, nie wiem, znajdź sobie coś do roboty.
No nie, idź, idź, idź ode mnie. Nie, nie, nie widzisz mnie. O, ty też mnie nie widzisz. No idźcie sobie, no. Was tu nie chcę. Ile? Tędy? No. Kurde, tylko że tam jest gruby. By się przydało go jakoś profesjonalnie ściągnąć. Tylko pytanie, czy to jest ten mocniejszy. A, dobra, to jest ten lamus. Jak będzie z wybuchającym, to po prostu się wkurzenie. Jak mi tu któryś wejdzie, to ja nie wiem, co mu zrobię. Dlatego... A wiem, że oni sobie umieją tu wejść. Jeszcze gruby biegnie. Słyszę go. Tylko pytanie, czy on mnie może opluć kwasem. Kurde. Jak on tu wlazł? No, widzieliście to?
Ognie piekielne, coście najlepszego zrobili?
Odkręciłem lokalne zawory i otworzyłem główną śluzę.
Aha, a co z linami balastowymi?
Że z czym?
Na płomienną zgagę, czy wam wszystko trzeba jak krowie na miedzy?
No nie wierzę.
To oczywiste, że trzeba zamknąć wszystkie zawory na linii błękitnej, żeby zrównoważyć ciśnienie. Pośpieszcie się, albo będziemy puszczać więcej gazów niż babcia na święta.
Dobra. Tylko pytanie, gdzie to wszystko jest? Ten tam na górze siedzi. A, dobra, chwila. Kurde, karabinku już nie mam. Kurde, no, ci się tam palą. Ci se tu stoją. No i zaraz mnie dziabnie, no. Aha. Aha, bo to jest głośne i oni tego nie... Ty, przejdź pod tym debilu. Aha, bo to mi tworzy takie coś ala bezpieczne strefy. Tylko pytanie, czy to tak działa. No, powiedzmy. Dobra, niech będzie. Ja sobie tu pozbieram wszystko. Tak ładnie, pięknie. Tylko ty mnie zastanawia, jak on tu kurde wlazł. Ten. No. Jeszcze tam chyba są dwa albo jeden.
Weźcie się spalcie czy coś. Idź stąd, mówię. No wejdź se tam, idź się spal. No jeszcze kurde kolejny biegnie. No nie wierzę. No przecież ja mam 4 kurde naboje w tym. Jak ja niby mam ich zdjąć? Ten tam naokoło biegnie. No i nie będą gonili, oni się tym zajmą. Chociaż... O, kurde. Nie ma mnie tu. Dobra, nie widzisz mnie, idź stąd. No nie. No i stąd nie widzisz mnie przecież. Kurde, już tu próbował biec. Nie no, ja stąd idę, kurde. Jeszcze mnie pluje czymś. Idź ode mnie. Kurde, no, co to ja tutaj nie przyjdę, bo przecież w życiu tego nie otworzę. No, nie widzisz mnie i co? No, żegnam. Gdzie tu, co? Gdzie tu była niby notatka? A, może na tym. Dobra. Chemikalia, kawa, skrzynka. Ostrze, papierosy. Bran, brudny miecz. Ciekawe co to. O, tu będę grał w Minecrafta. O nie, czemu w tym wywaliłem? O, jeszcze tu. Chwila, mam jeszcze te flary Zajda przy sobie, czy nie? Flara UV. Mam takie coś? A mogę wytworzyć? Flara UV. Kurde, nie mogę. Ten tam się rzuca. No jakby to rozwiązać, no bo... Chwila, a ta zwykła flara na nich działa? Czy nie? A, działa. Dobra, sobie. Ej, no co ty? Idź stąd.
Nie no, daj mi wejść pod drabinę, proszę. Przecież ja wiem, że oni tędy przejdą, bo oni są magiczni. A, dobra, już się tam zajęli. Chociaż? Nie, tędy nie przejdą. A, chyba już jest dzień. Tak, ogólnie. Tak. Nie? Kurde. I stąd. Nie, no jest dzień chyba. Nie. Która jest godzina? Nie, no oni dalej się tam bawią. Która jest godzina? 57. I tak już sobie idziecie. No. Żegnam. O. Idealnie. Ała. Nie, ja zaraz umrę, to przekręcam. Ja stąd biegnę, nie? <sighs> Co jest? Jeszcze?
Wreszcie, a teraz zameldujcie się u mnie migiem.
Aj, aj, komandorze.
Nie jesteście w marynarce, synu. Przywołuję was do porządku.
Elo, synu, skurwysynu. Jak tam? Myk. Leżeć, leżeć, leżeć. Myk w łeb. I jeszcze raz. I nie masz zębów. Już. Zdychaj, parówo jedna. O kurde. Jezus, on nie... Idź stąd. O Jezu. Nie macie. Nie, bo już mam loła, nie? Ja stąd uciekam. Znaczy ja umrę zaraz. Ja jestem takim debilem, że ja zaraz spadnę skądś i ja się zabiję. Ja już siebie znam i to bardzo dobrze. No po prostu nie wierzę, nie. Nie, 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 nie. Idź ode mnie. Jezus, jakie milimetry. No, nie, wierzę stąd. Idź stąd. Idź stąd, powiedziałem. Że mnie denerwujesz. Ile jak jestem tu? To niby nie. Trudno. Siup. Wlazł tu! Ej, wy to widzicie? Jeszcze mi powiedz, że mnie walniesz. Co on robi? Ej, to jest jakiś kurde totalny kozak.
Dobra robota, żołnierzu. Otworzę główny zawór. Potem przygotujcie się na pokaz całkowicie kontrolowanego zapłonu.
Chciałbym go podziwiać z należytej odległości.
Skoro nalegacie, macie 10 sekund.
10 sekund.
I chwila. O kur...
Co to do cholery było?
Znalazłem Jeffa i gaz jest już z powrotem.
Co za ulga. Mówiłem ci, jest niezastąpiony.
Obawiam się, że zastępstwo będzie jednak konieczne.
Czy on się wysadził? Naprawdę? Kurde. Rzeczy są. Jezus. O kurde. O, skrzynka. Pusta. No dobrze. Tak sobie patrzę, to chyba będzie koniec na dzisiejszy odcinek. I myślę, żeby go zakończyć dokładnie w tym miejscu. O, jeszcze sobie spadnę. No, tak. Spadająco jak ten zombiak akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Elu, elu.